Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku pogramy sobie Pax Dei. To jest moja postać. Trochę już pozbierałem rzeczy. Wbiłem taki fajny armor, znaczy taki jakiś gościu mi pomógł. No i teraz zaczynamy przygodę. Znaczy już nie zaczynamy, bo jeszcze trochę grałem w Early Accessie. Bo gra już wcześniej wyszła. No ale no, udało się. O, jestem takim typkiem. I tutaj wszyscy mają swoje działki. W tej grze właśnie można mieć działki. Można zbierać jakieś surowce. Ja mam takie surowce. Mam tą rudę aluminium, krzemień, kamień, rudę żelaza. Grzybki można zbierać, można nawet ten. Dużo różnych rzeczy. Nawet można zbierać włókna. Dobra. I do tego będzie nam potrzebny kilof. A, dobra. Zapomniałem, mam zapełniony ekwipunek. Coś muszę wywalić. Co by tu wywalić? Dobra, tego dużo mam. To wywalę. O. Super. Natura jakaś, co to jest? Tego jeszcze nie odkryłem. Bo to ogólnie gra jest po angielsku i tu niektóre rzeczy nie można zrozumieć. Dajcie znać w komentarzach pod filmem, co może znaczyć to datura. O. No to na dzisiaj koniec tego filmiku. Zachęcam do zostawienia subskrypcji pod filmem po więcej materiałów. Hejo!